Tutaj regulacja siły nawiewu, awaryjki, akcesoryjny, a może i nie akcesoryjny, no bo kto wie, czy wtedy już DU nie było właścicielem FSO radio odtwarzacz. No i tutaj dzieje się dramat, moi drodzy, na tej desce rozdzielczej, bo myślę, że tylko dla wtajemniczeni wiedzą, jak tutaj to obsługiwać. Tutaj zwróćcie uwagę, są takie dwie takie dysze. Tutaj macie położenie tak zwane zimne, czyli maksymalnie wysunięta lewa dźwignia w dół, prawa w górę i wtedy leci Wam najzimniejsze powietrze, natomiast jeżeli obrócicie w tą stronę, no to leci Wam najcieplejsze powietrze. Jeżeli chcecie tym regulować, no to jak DJ musicie tutaj musicie sobie tymi dźwigienkami operować. Tutaj zestaw jakiś zaślepek, czyli FSO jasno pokazywało, że mamy biedną wersję, że właściciel nie dopłacił. Natomiast już chyba wiedzieli w tamtych czasach, że telefony komórkowe są w natarciu i zwróćcie uwagę, mamy całkiem ładną półeczkę.